Czekaj, ja tu biegnę? W sumie bym dobiegł.
Kurwa, w sumie dałem ci sprzęt, a zaraz sam nie będę miał. Ale to nic. Ja sobie zaraz znajdę.
Jak to sam nie będziesz miał?
Nie, bo właśnie zobaczyłem, że mam ostatni magazynek do swojego, ale mój wiesz, jest tu z tłumikiem i ja muszę mieć no tak. Czekaj, chodź no tu. Teraz tak samo przerzucę ci. Masz?
Ale po co ty mi to dajesz?
No, żebyś miał do swojej broni, bo to nie jest do mojej.
Ja rozumiem, tylko ty nie rozumiesz.
A co, nie masz masz amunicję, czy nie masz?
Nie mam, ale...
No to bierz. Ja mam jeszcze z tłumikiem krótką broń. Ja se poradzę.
Jak uważasz?
Powiem ci, Master, że opłacało mi się tu przyjść, bo do mojego stanaga <coughs> znalazłem 3 magazynki.
Gdzie?
No, w straży.
No jakbyś widział SD, to by mi się przydało.
Ej, czemu was jest trzech? Szczepan, to ty?
Zgadnij.
To
Dobra.
Tak.
fuck.
Bo chciałem zastrzelić, kurwa, tego, co jest za wami.
Ty, wariat, a powiedz mi, jest tam jakaś broń jeszcze?
<laughs>
M16 tylko, ale bez celownika optycznego.
Dobra, ale jest jakiś ten... Naboje?
No nie ma. <laughs> Stanagi są, które wziąłem, tak? A co dla Szczepana byś coś chciał?
Nie, albo dla siebie drugą broń jeszcze.
Tryb ognia da się zmienić?
Co?
Tryb ognia?
F.
F. Tam ja mam jeszcze granaty.
O.
Mogę morfinę sobie wziąć? Jedną?
Możesz.
Ćpun.
Kurwa, okradną mnie wszyscy.
No kurwa.
Co ty chcesz ode mnie?
Ej, patrzycie, czy tu jest czysto, czy żaden gracz, jakiś inny ciołek mi tu nie wchodzi?
Trzy.
Bo ja słyszę, że tu ktoś biega.
W którym miejscu jesteś?
Kabel, idziesz wzdłuż płotu?
Nie.
No to ktoś idzie.
No to zajebiście.
Gdzie? Wzdłuż płotu.
Przy bramie jest wychylę.
A, jest. To dawać go, kurwa, zajebać go trzeba. Kurwa, we trzech strzelamy i nikt nie trafi. Dobra, trzeba się rozdzielić. Albo kabel, uciekaj teraz. Tylko głównym wyjściem. To ty? Jesteś na zewnątrz?
Nie. Nie.
Oblukał już nas.
Gdzie jest?
Na tyłach jakby od strony miasta.
Dobra, ja lecę do niego. Zajebał mnie, serii.
To cwel. Lecimy do niego.
Poczekamy na niego tutaj. On wyjdzie albo tędy, albo... A, w sumie jest jeszcze wyjście na ten.
Albo drugą stroną.
No jak nas wszystkich <laughs> zajebie.
To czekaj, to ten, osłaniaj mnie teraz.
No kurwa, z takim moim celownikiem to... Szczepan, gdzie ty jesteś?
No, niedaleko ciebie też. Posłaniam Dodgersa.
To patrz na prawo, czy nie zajdzie nas, wiesz? A ja idę za Dodgersem.
Ale mnie wyjebało, kurwa.
Mówcie mi, gdzie on jest.
Ty patrz, Szczepan, na prawo, ja na lewo, a ty idź środkiem, Dodgers.
Jest, jest, biegnie. Jest, przy płocie też jest. Tutaj.
Z której strony?
Z prawej.
No. Czy to zombie jest?
Nie, to zombiak. Dobra, ja go zdejmę.
Kurwa, niepotrzebnie strzelałem.
No wiem właśnie.
Ty, biegnie. Nie, to zombie.
Gdzie?
Z drugiej strony płotu.
Dobra, to ja go zdejmę.
Nie, to zombie jest. To zombie jest.
Kurwa, nie mam amunicji. Nie mam amunicji już w tym. Ale mam jeszcze tego. Dobra, ja go zdejmę go. Kurwa, pobiegł za tobą, Dodgers. Zombiak.
Ty pało głupia, ty.
Biegnie kolejny.
To typ jest.
Ja, to ja.
A to ty nastajesz szał.
Pewnie tamten się zerwał, kurwa.
Albo wlazł do środka i czeka.
Nie, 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 ja jestem w środku. W straży.
Uważaj, cię. Ktoś wszedł na po schodach?
Jest w środku.
A wy żeście tam zeszli na dół ze straży?
W straży.
Tak.
Ale gościu tu przybiegł.
Gdzie on jest?
W straży. Kurwa, ja się minąłem z nim na schodach.
No to uważaj, Masta, bo on wali z automatu, wiesz? Nie pierdoli się po jedną, dwie kulki, tylko napierdala serią.
Kurwa. Skończyła mi się amunicja i mnie zajebał. Na górze jest.
To ja cię zajebałem.
Nie?
Ja pierdolę.
No jak?
Tak.
<laughs> Kurwa, nie mam pytań.
No bo zacząłeś lutować do mnie.
No, pod gościa. No bo to myślałem, że to gościu ten wchodzi.
O kurwa.
O nie!
A gościu przyjdzie i sobie zlutuje wszystko.
Ja wchodzę po drabinie.
To ty?
Ja nie żyję.
Nie, ja po drabinie wchodzę.
Jakiegoś Marka zabiłem.
No to tego gościa.
Nie, tamten to był Jay.
Jay, tak, tamten to był Jay.
To czy ty masz mundur szary?
A nie, tam, czekaj, Jay zginął w tym samym momencie co ja.
Dobrze, szybko odpowiadaj.
To może tego ma... To...
Wiesz co, nie. Poczekaj, ja jestem na tym, na górze, nie wiem, jaki mam mundur, bo...
Każdy widzi to inaczej.
Wiesz,
To ty jesteś za oknem, to ty za oknem macie ten...
Tak, tak, to ja.
Dobra, to nie strzelam do ciebie, nie strzelam. To ja.
Dodgers,
Ale to jest
Podnieś to mnie, stary.
zobacz co ten Mark miał w ekwipunku.
straszne. Jak zatamować krwawienie, kurwa?
Bandażem, prawym.
bandażem.
Dobra, ja już widzę komin, także dolatuję do was.
Jestem na dachu jakby co.
A ja mam wyjebane i lecę po prostu sobie tak, o. W linii prostej. Odsłonięty. Widzę, jak Szczepan schodzi po drabinie, ale tyłem do przodu, że tak powiem.
Jak ty, Dodgers, mógłbyś mnie zabić? No.
No jak, człowieku, no wiesz, jaka to jest reakcja, nie? Jakieś M16 jakieś leży.
Nie no wiem, ale ten...
No kurwa, co za pierdolony zombie, ty. Przechodzę obok niego, wziął mi jeb, nogę podłożył, czy co.
Przewrócił cię?
No.
No one biegają dziwnie czasami. Speeda dostałem jak... A ten...
Ktoś do mnie strzela.
Nikt do ciebie nie strzela, ja strzelałem do zombiaków.
To...
Spokojnie.
Szczepan, to ty na górę celowałeś?
Nie, to znaczy w sensie w pionie?
Tak.
Coś mi się zbugowało, wiesz? Nie wiem, ja chyba leżę na ziemi, nie wiem, o co chodzi. Nie mogę, bez sensu.
To ty jesteś?
Kto jest tu? Tak, to ja, to ja, to ja.
No ja jestem, przecież mówiłem, że tu przyleciałem. A ty masz bandytę, Dodgers.
Dobra.
Możecie mnie jakoś podnieść? Ja tam leżę, coraz wiesz.
A, no właśnie też mi się wydawało, że Dodgers jak mnie zabił, to zmienił ten... Ma taką, kurde, bandamkę w ogóle takiego, kurwa...
No, jak wygląda jak Arab.
Ty, bez hitu, lol.
Arab, no, no.
Może mnie ktoś z was podnieść?
Tak, tak, momencik.
To twój staw jest, tak?
Ale powiedz mi tak mój. Ty, Szczepan, żyjesz, tylko jesteś co, ranny czy co?
No, nie mam nóg.
Kurwa, to morfinę trzeba wziąć. Ty miałeś, nie? Masta?
Ja mu dałem, znaczy wziął Szczepan już.
Dzięki, kabel.
Nie, to podnieście. O kurwa, tu jest tyle gratów, czyje one są?
A.
Wszystkich, po prostu wszystkich.
Weź tego, bo tam ja padłem, to jak Rogers mnie zabił, to weźcie tą krótką broń chociażby z tłumikiem.
O, jest morfina.
I długą.
Przyleć, gdzie jest Szczepan? Szczepan, ty jesteś gdzieś u góry czy na dole?
Zaraz będę przy głównej bramie, zaraz będę zejdę po drabinie.
Czemu to kurwa nie mogę?
To schodź, dam ci morfinę.
Już sobie wziąłem, bo ja miałem, zabrałem jeszcze.
No właśnie, bo tam są moje te karabinki, nie?
A gdzie ty jesteś, powiedz mi?
Ale mam bardzo mało krwi.
Ja?
No.
No ja biegnę z baloty.
Kurwa, gdzie są moje magazynki?
Tylko że ja tam nie miałem magazynków, tylko chociażby tą krótką broń bym wziął, bo do niej miałem trochę magazynków. A tą SD, no to... No, nie wiem, no.
Ale masz ją, ona tutaj jest, ta twoja SD.
No tak, wiem, ale tam na samym dole też była SD, nie? Nie wiem, ktoś porzucił albo po prostu leżała. Ale no co z tego, jak nie mamy do nich magazynków nigdzie tutaj na razie.
No może tam wyżej ma.
Ty, kabel, jak będę biegł wzdłuż torów, to dobiegnę? Elegancko? Czy nie dobiegnę?
Ale nie wiem, z której strony jesteś.
Kurwa, jestem, wiesz co, na wysokości lotniska. Idę chyba na... Weźcie mi chociaż tą krótką broń z tego. Do plecaka.
Dolecisz tu spokojnie. Nie panikuj. Chłopie.
Ale ja bym wziął jeszcze...
Ja leciałem w ogóle z czarnej dupy, kurwa. Z takiego kawałka, że dasz radę. Powiedz mi, gdzie jesteś.
No ja jestem na lotnisku. Przy hangarach prawie.
Na jakim lotnisku?
Masz bandaż?
To ty się w balocie odrodziłeś?
No.
No kurwa.
A gdzie? A gdzie miałem?
No w elektro. Weź strzel se w łeb, szybciej dolecisz do nas.
<laughs>
Poważnie.
Zajebiście to zabrzmiało.
Czekaj, wiesz, to jak już tu jestem, to zerknę może, czy jest heli. A chociaż tutaj w balocie to chyba nigdy nie ma, nie? Jest, ale rozjebane heli.
No chyba nie. Dobra, ja MP5 wyrzucam. Powiedz mi, Masta, co mam wziąć z twoich gratów?
Krótką broń
Makarowa?
no Makarowa, bo on jest SD i do niego tam dużo miałem amunicji chyba jeszcze.
4 magazynki.
No.
I co jeszcze?
Nie wiem, jeśli ci się zmieści, to weź jeszcze SD, nie? A jak nie, no to...
Nie no, holo mi się nie zmieści. Gdzie mogłem mieścić? Ja mam, wiesz, do plecaka jak wsadziłem twojego Makarowa, to od razu znikło tam, nie wiem, z 6 slotów.
Dobra, walnę se w łeb, pierdolę to. Zresztą zaraz mnie prędzej mnie rozwalą te zombiaki, nie?
Mogę ci granaty wziąć jeszcze, jak chcesz.
Już znowu.
O, granaty weź, no, granaty weź. I tylko to miałem chyba w sumie. Nie wiem, zapałki?
No.
Miałem, nie miałem chyba.
Miałem zapałki. Mogę ci je oddać, bo je wrzuciłem od razu do tego. Szczepan, ogarniasz?
Cela dostałem.
A mi magazynki zniknęły, kurwa. Miałem 5 i nie mam.
To jak załadowałeś moje pewnie. Czy...
Nie, znalazłem tylko 3.